Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Siemaneczko, dzisiaj musimy się zająć <laughs> szpachlowaniem. W E60 mi się purchle porobiły i musimy to wyszpachlować, przemalować. Tak będzie. Zaraz wam pokażę, jak się robi dobrą robotę. Zobaczcie, co się porobiło na drzwiach. <laughs> Purchle się porobiły, które o... Ktoś musiał tu dłubać już. Bo cynku czy aluminiowe miały być te drzwi, nie wiem. Strasznie tutaj ten zaciek taki się robi od lusterka. Syfiasty. Też to się powinno się ją przepolerować troszkę, powiem wam. A nie chcę się z nią pierdzielić. W każdym razie patrz tak, jakżebym kiedyś oponę skleił. <laughs> Do dzisiaj trzyma. Fachowa ringa <laughs> jest. Dobra, musimy się tym zająć. Całe te drzwi takie są. Tutaj już nie, ale pod spodem czuć purchelki i tutaj mamy. Z drugiej strony już tak się nie dzieje. Tutaj tak się nie dzieje, chociaż tu zaczyna już tutaj się coś dziać, ale tu już nie będę dłubał. Tu też już są jakieś purchelki. No i tutaj, jak widać, też zaczyna się coś dziać. Chociaż tu by liznął szpachlą, <laughs> co nieco. Widać, majster się przygotował. Mamy diaksik, szpacheleczkę, mamy glichubę <laughs> i mam taki plastyczek, którym sobie tam folię na szyby naciągamy, a ja wykorzystam, żeby sobie szpachlę tam troszkę podtentegobać. Oczywiście musimy działać szybko, bo to trzeba ogarnąć w ciągu tam godzinki, żeby nie pierdzielić się, że następnego dnia dopiero będę mógł tam szlifować i robić takie rzeczy. Musimy dodać więcej utwardzacza, żeby <laughs> to szybciej związało. Pierwsze primo, obszlifujmy zakażoną blachę. Dawaj, Andrzej, tutaj. Kurwa, to dobrze było zdjąć te drzwi. Na zdjętych jakby to zrobił. Tak to zaraz obszlifujesz tu wszystko. Na otwartych tam dojdziesz? Może. Nie zamkną się? Może i dojdę. Przyszlifujemy na otwartych.
Trzeba założyć okulary, bo ostatnio mi gruz w oko przypierdzielił. <laughs> Jakżebym na budowie dłubał. Ryzyko zawsze jest, więc lepiej sobie założyć okularki. Czemu to tak czerwone jest? Pokaż, najpierw. <laughs> Tu szpachla je. Dlatego to tak. Najpierw troszkę odłupmy. Wydaje mi się, że to jest od środka. Że cieknie tutaj, wiecie, po szybie do środka. I tu się woda zbiera i powinna wykapywać. A pewnie gdzieś tu zatkane jest i stoi. No ale szpachla też tu widzę je. Kurde, może zdjąć te drzwi. Ale od tamtej zdrowe. <laughs> Tam gumiczka jeszcze jest na nich. Dobra, od zewnątrz tylko zrób. Wytrzyma parę lat. Będzie. Muszę wam powiedzieć, że nie jeden to widzę grzebał. Parę warstw jest. <laughs> Troszkę prześlifowałem. Tutaj widzę przeżarło już ostro. Tak nie jest źle i tu się ładnie to zaraz ogarnie. Neutralizator rdzy. O! Weź pan to, zrobimy profesjonalnie. Mam taki neutralizator do rdzy. Tylko zastanawiam się, bo nie mam pędzelka i musimy improwizować. A żeby improwizować, to musimy iść na warsztat. <laughs> Pokaż mi, Andrzeju, tutaj. Myśl pan, panie Sebastianie. O! Proszę bardzo. Ej, majster znalazł. Dobra, nie wejdzie mi do buteleczki, więc musimy obciąć sobie tyle włosa. Zaraz zrobimy pędzelek. <laughs> Patrz ta. Utnijmy te włosy.
O, ale żeś ziempolił. Kurwa. O! Mamy, mamy. I teraz, żeby było dobrze. Au. <laughs> Tutaj w środek to. O. Izolacja. Hops. Naciągnij. <laughs> Żeby nie puściło. Dobra. I teraz w tą stronę. Tutaj trzeba mocno naciągnąć, żeby nam się przypadkiem nie spadło z tego. Jest, jest. Proszę ja ciebie. Idziemy. A żeby było dobrze, musimy sobie tutaj odkurzyć to troszkę. Tu na początku, żebym nie zrobił, ale daj pan. Musimy odtłuścić. Zrobimy profesjonalnie, a więc musimy odtłuścić. Nie musimy odtłuszczać, ale lepiej odtłuścić, może będzie dłużej trzymało. <laughs> Majster nigdy nie odtłuszczał, a tym razem odtłuścimy. Mamy tego bola jakiegoś, neutralizator rdzy. Aczkolwiek on już stał u mnie parę lat, więc nie <laughs> wiem, czy to jeszcze funkcjonuje. <laughs> 2021 rok. Będzie chodził. <laughs> Dobrze pan wytrząchaj. Ojej, żeś pan kostki nie pierdaczył. Patrz tak działa mój pędzelek. Hops. Jest jakaś żywica. Ciekawe, czy na to można kłaść szpachlę w ogóle. <laughs> Żebym nie zrobił lipy. Ej, chodź. Maluje się. To jest żywica jakaś. O, majster, jeśli tak profesjonalnej roboty, to ty żeś nie robił. O kurwa, kłaczek został. Neutralizuj pan. No.
Kurde, nie wziąłem pod uwagę, że to może będzie schło chuj wie ile. Nie wiem, że 24 godziny, bo... Nie sprawdzaj, nie denerwuj się. <laughs> Zaszpachlujemy tak jak jest. Może ten pędzeleczek troszkę przeczyść, może jeszcze jedną robotę zrobi. <laughs> Nie to. Dobra. Zostaw. Pokaż, wyschło. Ej, wyschło już. Wyschło, możemy się brać za robotę. Mówiłem, że to będzie szybko. Obsaj. Przeczyść pan. To pudełeczko to wygląda, jakbym już robił tutaj tą szpachlą. Nie mów, że to zastygnięte będzie. Robiłem o. <laughs> Pogięte jest. Mam nadzieję, że będzie szpachla jeszcze świeża. Gorbą. Jest, świeżutka. <laughs> Pająk jakiś, kurwa, utopiony. Dobra, przemielę go. Kurde, jakaś taka rzadka jest strasznie. Aj, zaraz kostka będzie ubalona. Ale szpachla z kostki nie chce schodzić. No dużo chyba nie trzeba. Zostaw, jeszcze się nada. Do czegoś. Dobra, to jest najgorszy problem. <laughs> Nigdy nie wiem, ile wlać tego siubaksu, ale zrobimy na oko. Ciepło słoneczko jest, więc będzie szybko schło. To i robota szybciej pójdzie. Pokaż pan. Wyciś pan blichobę pod tą robotę. I jest. Dobra, wymieszajmy. Czas start. Nie napowietrzaj tak, bo będzie <laughs> szybciej schła. Dobrze, pokaż. No ładnie będzie. Dawaj. Miałem wykorzystać to do kładzenia folii na szyby, ale majstero, większym tym zrobimy. Bańki powietrza.
Już kurwa stygnie? Już grudy są, człowieku, już po szpachli jest. Nie można tego na słońcu robić, Andrzeju. Pierdolone. A może dlatego, że stara szpachla jest? Człowieku. I co teraz? To musisz to <laughs> odciąć. Ej, stara szpachla jakaś, kurwa. <laughs> Ale se dzień wybrał do roboty, największy upał. Ej, ale masakra, bo to nawet nie było minuty. Daj mnie to. Szlak mnie trafi zaraz z tym. Daj jeszcze raz. Teraz mniej damy tego różowego. Ale teraz popierdolone tu jest. Człowieku, daj mniej. Mówiłem, nie na powietrze i tak, szpachli. <laughs> Szybciej reakcje weszły. Nie wiem, czy nie powinienem użyć tej z włóknem szklanym, bo zrobiłem na E39 na dachu i jeszcze nie odparzyło w takim słońcu i w ogóle. Szybko. Ole żeś zajebał! Nie, tam teraz będą ci gówno takie się ciągły po samochodzie. Ja pierdolę. Powinieneś to wszystko zetrzeć. No tak, teraz takie kamyczki będą się przeciągać. Panie inżynierze. <laughs> Nogą w laskę. Weź to. Nie, już jest po zawodach.
Daj, może na dwa razy to zrobię. Nie no. Się nadajesz <laughs> na roboty. Pakiet premium za 500. Tak, teraz troszkę wolniej stygło. Ale czy to przyspieszy nam proces roboty, to nie wiem. Bo niby zastyga szybko, nie? Ale cały czas jest takie lepkie, tak jakby cały czas było tak świeże. Kurwa, to odpada od tego, w ogóle nie trzyma się, pierdolone. Ale żeś zrobił. Z racji tego, że i z tej strony tak popuchło, to majster i to przyszlifuje. Tego już nie będę ruszał. <laughs> Ale to można też by było tutaj tak wyszpachlować. Postanowiłem okleić taśmą, żeby nie wychodzić dalej poza obręb roboczy. Neutralizator hops, hops, hops. No i tutaj daj pa. <laughs> Bardzo dobra robota. Tak możesz przeciągnąć. Tutaj tak przyciągniesz. Tu też przyciągniesz. Dobra. Bierzemy się za robotę. Akurat ta strona nam wystygnie, a my sobie tutaj ogarniemy temat. Znowu na słońcu. Tu dużo nie potrzeba. Ostrożnie, <laughs> majster. Kurwa, brudną zostawił. <laughs> Teraz szybciutko daj. Hops. Tak czy tak? Tak. O! Pięknie. Dawaj. Teraz to.
Daj więcej, żeby było z czego zeszlifować. I tutaj daj. Bardzo dobra robota. Że starczy na drugą stronę jeszcze. Idę tam jeszcze to zrobię. Nie, no co tu może zrobić? To wszystko spierdolone, powinieneś to zedrzeć. Człowieku, powinieneś to wszystko zedrzeć. Kurde, pierwszy raz, żebym takie wertepy zrobił. <laughs> Teraz nie wiem, jak to kurde naprostować. Strasznie mi to robotę sfarmoliło. Strasznie. Dobra, tutaj to już będzie można przycierać papierkiem ściernym. Muszę okleić i tutaj, bo porychowałem całe drzwi. <laughs> Za wysoko, żebym wszedł na drzwi. Musimy okleić, żeby nie było. Majster zrobi takie odcięcie, może nie będzie tego widać. Nie no, aż tak wysoko nie musisz. Nie, mogłem te drzwi zdjąć. Dobra. Nikt z tego strzelał nie będzie. Oczywiście, że majster idzie z postępem, więc <laughs> tym sobie będziemy przycierać. Chodzi jeszcze? Jeszcze chodzi. Coś tu pamiętam, że mi odpadało, ale nie wiem co, nie pamiętam. 180 papier. Na te wertepy, człowieku. Albo 120 daj. Tak, daj 120. Tu u góry muszę przetrzeć do lakieru, a tutaj to już potem, aby wyrównać. A tutaj trzeba przetrzeć do lakieru. W każdym razie nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze raz naciągnąć, bo pewnie będzie lipa przez te moje wertepy. Dobra, tutaj troszkę już przetarłem. Zostały takie wżery po tym moim zastygnięciu tego. I tu jest taka bułeczka, to jest takie wyżej niż to. Ktoś tak tu kiepsko wyszpachlował, <laughs> widzę. Więc to będę musiał poprawić, takie wżery, liznąć. Tak wydaje się ładnie pod ręką.
Na mokro nie będę się pierdolić. Majster o kurwa, co to tak pękło? Pękło. Odchodzi od drzwi. Co to ma być? Przechodzimy na drugą stronę. Tutaj troszkę łatwiejsza sytuacja, bo jest ładniej naciągnięte. Tak, najpierw trochę tym grubszym przetrzyj. Te grubsze wertepy. Kurwa, to jeszcze nie wystygło dobrze, odrywa się od tego. Odchodzi od tego, nie tam, co to kurwa ma być? Stara szpachla jakaś, czy jak? Już nie ruszać, popierdolisz samochód cały. Nie tam człowieku, kurwa, tu żeś zarysował cały samochód. Weź to zerwij. Chuj to dało. Ja nie wiem, to chyba jeszcze nie wyschło i dlatego tak się pierdzieli. Nie, tam muszę to podklejać. Taka dupy pomysł był. Dziurę jeszcze większą zrobił niż była. Kurwa tam. Pierdolona kurwo ty, połamałaś mi cały ten. Szpachlę tutaj. O. Tak, jeszcze śrubą. Porysuj. Jeszcze nie zastygło? Nie zastygło tutaj jeszcze, co to ma być? To jest ładnie, tylko trzeba liznąć jeszcze szpachelką. Wkurza mnie to, że człowiekowi się wydaje, że to zaraz robi, a potem o. Dobrze, no co? Nie tam człowieku, to schodzi, jak zaraz wezmę i pierdolnę, wyskrobię to w pizdu. No kurwa, co to ma być? No człowieku, ja pierdolę. Ty, ta powłoka chyba nie wyschła z tego. Po chuj to kładłeś. Jeszcze ci lakier rozpuściło. Człowieku, zobacz. Lakier ci odchodzi.
Mały wgniotek był. <laughs> Taka dziura.
A idź pan kur...
Zaszpachluję i jutro to skończymy chyba, bo... Ej, miała ta lepiej strona wyjść, a tamta lepiej wyszła. Nie wiem. Wytrzyj pan to. Od donice kundzi. Dawaj jeszcze raz. Ostatnia próba. Kurwa, już zastyga? Niemożliwe. Dobra, to niech tak będzie. A tu jeszcze. <laughs> Zaraz pół drzwi będzie. Tak, ubróć jeszcze tamte drzwi. I po robocie. Zastygło już. Dziękuję, do widzenia. Znowu wertepów kurwa narobiłeś. Nie, tam to nie dla mnie robota jest.
No tak.
Jezus, co ty żeś zrobił tutaj? Te gile pozabierać, póki świeże są. No zeszło. Z kostki jeszcze weź to. Hops. Dobrze, że świeże to tak jakoś ładnie odchodzi jeszcze. Najgorzej jak zastygnie na kostce, to już dupa jest. Pozamiatane. Prosta robota. Majster znowu wertepów narobił. Znowu mnie zastygło. Nie no, muszę to zostawić, bo przecież jak to? Musi dobrze wystygnąć, bo inaczej dupa jest. Idź tam, żeś pan narozwalał szpachli, napsuł. Nie robimy odcięcia, bo jak przemalujemy, to naprawdę tutaj będzie taka kreska, jakby taśmę przykleił. A tak nam się farba ładnie rozłoży na drzwiach i nie będzie aż tak widać tego.